Dzień dobry moi drodzy, witam Was w Kameralnie. Dzięki uprzejmości polskiego oddziału Cupry spędzam właśnie swój tydzień z Cuprą Leonem i Cuprą Formentorem jednocześnie. I dopiero kiedy je odebrałem i musiałem znaleźć dla nich miejsce parkingowe pod domem, to pomyślałem, że to chyba było jednak za dużo, co wziąłem sobie na głowę, ale później jak się nimi przejechałem, to pomyślałem, że to był chyba najlepszy ruch, jaki mogłem zrobić. Po prostu nasunęło mi się bardzo dużo przemyśleń na temat obu tych samochodów, a szczególnie na temat tego, bo to, moi drodzy, Cupra Leon, ale nie 1.4 hybryda typu plug-in, tylko 2.0 TSI, 300 koni mechanicznych i 400 Nm maksymalnego momentu, czyli to jest ta wersja, na którą wszyscy czekali i muszę przyznać, że ja też, tylko teraz przyznaję, że spodziewałem się trochę czegoś innego. Pozwólcie, że za chwilę się gdzieś zatrzymam i wszystko Wam wyjaśnię. Słuchajcie, według mnie są samochody, wobec których mamy albo po prostu mniejsze oczekiwania, albo wiemy, że będą miały określony zestaw cech, bez względu na to, jakie logo noszą na masce, ale zupełnie inaczej jest z hot hatchami, takimi jak te, takimi jak Cupra Leon właśnie. To te samochody najczęściej różnią się pomiędzy sobą, mają wiele indywidualnych cech i są takimi perełkami w gamie prawie każdego producenta, no bo kto teraz nie ma hot hatchy? Właściwie każdy ma hot hatcha. Sprzedają się świetnie, ludzie je lubią, mamy naprawdę spory wybór, bo jest ich ogrom na rynku i Cupra Leon oczywiście też ma swój charakter, tylko nie taki, jaki dotychczas kojarzyłem z hot hatchami. Dobra, i teraz, żeby być zupełnie szczerym, to muszę Wam powiedzieć, że ten samochód doprowadził mnie do wniosku, że auta dotychczas w pewien sposób, jakby na to nie patrzeć, zarezerwowane dla miłośników, dla takich określonych odbiorców, stają się zbyt przystępne. Nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale właśnie chyba to chciałem powiedzieć. W wielu przypadkach przecież chodzi teraz o to, żeby trafić do jak najszerszego, do nowego grona odbiorców i to jest całkowicie oczywiście zrozumiałe. I przez to ten produkt, którym jest samochód, musi spełniać jak najwięcej ról. I uważam, że to prowadzi do takiego swoistego zatracenia tej tożsamości, którą dotychczas miały samochody spod takich znaków jak nawet AMG. I nie mówię, że to źle, bo motoryzacja to oczywiście biznes, ale to po prostu czasem zwyczajnie smutne. Ale jeżeli nadal jeszcze nie rozumiecie, o co mi chodzi i dlaczego mówię o tym właśnie, o czym teraz powiedziałem, to chodźcie do środka.
Wewnątrz, a już szczególnie z zewnątrz, ten samochód ma naprawdę bardzo atrakcyjną stylistykę. W ogóle dla mnie to jest chyba najładniejsza propozycja w tym segmencie. W segmencie hot hatchy, nie wiem, może wy dajcie znać, co o tym myślicie, ale wydaje mi się, że Cupra Leon to jest najładniejsza propozycja, jaka obecnie teraz istnieje w tej kategorii. Ale muszę wam powiedzieć i się do czegoś jednocześnie przyznać. Jestem ogromnym gadżeciarzem, ale nawet ja mam tego samochodu trochę dosyć. Ja mówię o obsłudze <laughs> tego wszystkiego, co jest na pokładzie. Zobaczcie, tutaj wszystko jest dotykowe i ja nie mam nic do tego, naprawdę. Ja nie jestem przeciwnikiem postępu technologicznego, ale tutaj dosłownie wszystko jest dotykowe. Nawet ten panel klimatyzacji, ustawienie temperatury, wszystko. Oczywiście to można później ręcznie zmienić, tak klikając na samym ekranie. Nie trzeba w sumie tego obsługiwać tymi panelami. Widzicie, że jak tutaj przesuwam palcem, to temperatura się zmienia. Ja po prostu po chwili wymiękam, ale do tego trzeba się przyzwyczaić, zresztą jak do wszystkiego. Podejrzewam, że jeżeli spędzicie nad tym trochę czasu, to potem załapiecie to tak dobrze, że stwierdzicie, że to jest jednak najlepsza rzecz na świecie. Dla mnie jakoś na razie nie, ale dobra, powoli jeszcze daję mu szansę. Natomiast dotykowy jest jeszcze ten panel u góry, który służy do otwierania dachu. Jest tak efektownie, żeby nie powiedzieć efekciarsko. Natomiast na tym koniec wad, moi drodzy, i to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość, bo wszystko to, o czym będę mówił za chwilę, co być może wywołuje jakieś moje wątpliwości, na pewno nie może zostać nazwane wadami jednoznacznie, bo każdy zawsze wszystko może zinterpretować na swój sposób, więc tego słowa będę się wystrzegał. 2.0 TSI, 300 koni mechanicznych i 400 Nm maksymalnego momentu, ale to już na pewno gdzieś słyszeliście i oczywiście, że na to czekaliśmy i w końcu to dostaliśmy. I to nie jest nic zaskakującego, natomiast ja też nie lubię gadać o suchych liczbach. Pozwólcie, że i tym razem tego specjalnie nie zrobię. Natomiast... Okej, to potrafi dawać frajdę. Jasne, że tak. I nie mam zamiaru mówić, że jest inaczej. <laughs> Mimo że 5,7 sekundy do setki, od 0 do 100 km na godzinę, to prawie 6 sekund. Ale oczywiście istnieje również wersja ST, czyli Sports Tourer, który nikogo nie zaskakuje oczywiście i jest o prawie sekundę szybszy. 4,9 sekundy do 100 km na godzinę, od 0 do 100 km na godzinę. Oczywiście tam odbywa się to wszystko też za pośrednictwem napędu na cztery koła 4Drive. Ok, tutaj jest napęd na przód.
Z pewnymi bolączkami tego napędu na przód, ale to wiadomo, to też często występuje i tego pewnie się do końca wyzbyć nie można. No właśnie, i cały napęd tutaj trafia na przód i o ile w przyspieszaniu na prostej drodze pewnie ciężko będzie znaleźć drugiego takiego hot hatcha, który tak dobrze radzi sobie z łapaniem trakcji, o tyle w zakrętach czasem zachowuje się zagadkowo. Tak, na tym słowie chyba poprzestanę, bo ja tutaj kompletnie nie czuję tych informacji, które powinny docierać do mnie z przednich kół. Powiem tak delikatnie, że bywam w tym samochodzie lekko zdezorientowany, ale dlaczego nie nazywam tego wadą, bo niektórzy mogą to odbierać kompletnie inaczej. Jako pozytyw, zdecydowanie, bo ten samochód jest naprawdę, naprawdę bardzo łatwy w prowadzeniu. I potrafi dawać masę frajdy. Oczywiście, że tak. To w końcu hot hatch. Musiał to zachować. Gdyby tego nie zachowywał, to już by był koniec, ale nie, to tu nie jest źle. W dodatku to jest chyba najszybsze wydanie przekładni DSG, jakiego w życiu doświadczyłem. Jest po prostu ultra, ultra szybkie, ale to pewnie też dlatego, że nowy Leon ma tak zwany system Shift by Wire, czyli ten selektor zmiany przełożeń nie jest połączony mechanicznie z przekładnią, a wysyła elektroniczne impulsy. Odbywa się to do tego stopnia szybko, że ja tutaj po prostu nie czuję zmiany tych przełożeń. Nie ma żadnego kopnięcia w plecy, żadnego. A ja to czasem lubię, to znaczy zawsze to lubię. Ja po prostu lubię czuć, kiedy te przełożenia są zmieniane, ale tutaj, no, ciężko tego doświadczyć. Co więcej, Cupra Leon ma adaptacyjne zawieszenie, które sprawdza się fantastycznie. To jest kolejna rzecz, która tutaj <laughs> sprawdza się fantastycznie i należy to podkreślić zdecydowanie. Tylko po raz kolejny nie czuję specjalnie przejścia pomiędzy różnymi trybami jazdy, bo je można tutaj zmieniać za pomocą tego przycisku przy kierownicy, której wzór jest po prostu piękny i te przyciski przy kierownicy to jest zawsze taki smaczek, który dodaje tego klimatu. I tutaj po lewej stronie jest logo Cupry i nimi możecie zmieniać tryby jazdy. A ja nie czuję przejścia pomiędzy trybami jazdy, bo on po prostu w każdym trybie jazdy zachowuje taki sportowy charakter, taki dosyć bezpośredni, co też może być uznane za zaletę, moi drodzy, mimo że jest to samochód do jazdy na co dzień i naprawdę bardzo dobrze wybiera te nierówności, nawet w trybie sport czy Cupra, który jest tym ostatecznym sportowym trybem. On po prostu cały czas pozostaje w miarę wygodny, co mnie po prostu zadziwiło. Nie ma takiej dwoistości w nim. Ale koniec końców taką niepodważalną zaletą jest ten opcjonalny układ hamulcowy Brembo, który tutaj hamuje wzorowo. Po prostu wzorowo. To auto... Oj, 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 chyba był... Dobra, <laughs> przestrzeliłem. Ale ten samochód hamuje wzorowo. Tak to powinno wyglądać w hot hatchu. Tak to powinno wyglądać wszędzie i gratulacje, bo spełnia swoje zadanie wybitnie.
Dobra, teraz nie czuję aż takiej podsterowności. Jest szybki. Okej. O. Jadę w trybie Cupra oczywiście i nadal, jak widzicie, mimo że jadę po całkiem nierównej drodze, to ja prawie tego nie czuję. Oczywiście prędkość robi swoje, ale uwierzcie mi, że on jest komfortowy. Jak na hot hatcha. Wybaczcie, ja mam porównanie na przykład do mojego Mercedesa A35, który... O, ja tam płaczę po prostu, który w ogóle nie jest komfortowy, nawet w trybie komfort. A tutaj tryb komfort spełnia swoje prawdziwe zadanie. Jest po prostu komfortowy. Ech, co czyni go oczywiście świetnym autem do jazdy na co dzień. I jeździłem już Cuprą Formentorem i muszę wam powiedzieć, że za chwilę się do niego przesiądę. Mam nadzieję, że czas mi na to pozwoli. I powiem wam, dlaczego wolę Formentora od Leona w wydaniu Cupra oczywiście. Natomiast przy okazji Formentora chciałbym załatwić jedną rzecz. Chciałbym podjechać do studia Cupra Warszawa, do salonu Cupra Warszawa, do takiego markowego salonu Cupra, który nie jest Seatem, a jest po prostu Cuprą. I wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Byłem zaproszony na premierę tego salonu, na jego otwarcie i powiem wam szczerze, że wygląda imponująco, jest naprawdę bardzo ładny. I dowiedziałem się, przynajmniej przeczytałem na stronie internetowej, że sprzedają tam takie okulary przeciwsłoneczne, które chciałbym strasznie mieć, taki model, który bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że będą go mieli, bo słyszałem, że nie jest to dostępne na stronie internetowej, a trzeba przyjechać do salonu Cupra i wtedy można je zobaczyć i nabyć. Mam nadzieję, że to mi się dzisiaj uda. W każdym razie tak, wolę Formentora od Leona. Formentor, jak przystało na pierwszy pełnoprawny model Cupry, niesie ze sobą więcej z samej filozofii marki, przynajmniej ja tak uważam. Ale zamiast mówić o nim siedząc w Leonie, mogę to zrobić jadąc nim samym, więc moi drodzy, dajcie mi tylko chwilę i zaraz zobaczycie, o czym mowa. Woo! O tak, moi drodzy, Cupra Formentor jest tutaj właśnie teraz ze mną. Udało mi się ją przyprowadzić. No w sumie nie było tak trudno, bo stoi u mnie przecież w garażu. <laughs> Więc po prostu musiałem się po nią wrócić, zamienić Leona na Formentora i oto jestem z powrotem. Cupra Formentor. Na pierwszy rzut oka w sumie mogłoby powiedzieć, że to to samo, no bo przecież pod maską cały czas 2.0 TSI o mocy, no właśnie, tutaj zaczyna się pierwsza różnica, 310 koni, a nie 300 koni, tak jak w Cuprze Leonie. Natomiast co jeszcze je różni, no to przede wszystkim to, że tutaj jest napęd na 4 koła 4Drive i to zmienia postać rzeczy, może nie kompletnie, ale no wiecie, jaka jest różnica pomiędzy napędem na przód a napędem na 4 koła.
No i właśnie taka sama różnica jest tutaj. I ten samochód to jest dla mnie już coś innego. Oczywiście siedzi się tutaj trochę wyżej, ale mnie ta pozycja za kierownicą dużo bardziej odpowiada niż w Cuprze Leonie. Trochę to przypomina siedzenie w takim wozie opancerzonym. Siedzicie dosyć nisko, ta pozycja jest naprawdę dosyć niska jak na crossovera, jak na małego, kompaktowego SUV-a. No i jeszcze w dodatku maska jest właściwie na wysokości waszych oczu, co sprawia wrażenie takiej masywności. Właśnie ten feeling, to właśnie potęguje ten feeling. Dla mnie wejście do tego samochodu to są inne wrażenia niż po wejściu do Cupry Leona, zdecydowanie. I mnie one przynajmniej bardziej odpowiadają. Nie wiem jak wam, ale ja zaczynam się coraz bardziej przekonywać do usportowionych crossoverów, do usportowionych SUV-ów, właściwie do sportowych, bo ten samochód można tak nazwać. To jest w porównaniu do Cupry Leona prawie sekunda różnicy, jeżeli chodzi o przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę. To jest sporo i to się czuje. Ten napęd dużo daje, te 10 koni pewnie dużo mniej, ale ten napęd na 4 koła to jest jednak to. Formentor lepiej zachowuje się w zakrętach niż Leon, ten układ kierowniczy nie jest taki neutralny, taki martwy. Ach, jest lepiej. Tak, to jest ta tożsamość Cupry, której oczekiwałem po tym, jak naczytałem się o tej marce naprawdę bardzo dużo. Oczywiście nadal bardzo duża część tego dźwięku, który słyszycie tutaj w kabinie, jest tłoczona z głośników, ale no cóż, no nawet jeżeli tak jest, to ten brzmi bardziej rasowo, mimo że nie ma tutaj tych strzałów z wydechu, które w Leonie pojawiają się dużo częściej. Jeżeli tutaj są, to bardziej wytłumione i przypominają takie, jak ja to często mówię, pukania z oddali. Trochę tak jakby wam ktoś pukał w oponę, bo może nie w klapę bagażnika, bo wtedy byłby taki metaliczny dźwięk, a tutaj on jest taki bardzo wytłumiony, jak przez pudełko. No, Formentor to jest ten samochód, który zdecydowanie zabrałbym ze sobą, bo nadal nosi cechy Leona. Oczywiście jest jeszcze bardziej komfortowy w trybie komfort, ale mam wrażenie, że jest bardziej sportowy w trybie Cupra. Jest szybszy. Jest dużo szybszy. I aż nie chcę się zdejmować nogi z pedału gazu, ale muszę to zrobić. Oj, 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 oj. O. <laughs> Jest pięknie. Jest pięknie, bo można tym jeździć szybko, można tym jeździć komfortowo, można tym skutecznie, naprawdę zabójczo skutecznie jeździć w zakrętach bez zająknięcia, przynajmniej jak na razie. No, kolejny punkt dla Formentora. Jak się mówi lubię cię po hiszpańsku? Nie wiem. Nieważne. Natomiast wiem, że będzie jeszcze jedna wersja Formentora, która powinna rozgrzać nas wszystkich jeszcze bardziej. A ja ostrzę sobie zęby, żeby się nią przejechać. To będzie Formentor, który będzie miał pięciocylindrowy silnik pod maską. Pięciocylindrowy silnik pod maską, który, no wiecie, w koncernie Volkswagena występuje na przykład w Audi TTRS.
Czekam. W ogóle bardzo ładna konfiguracja tego samochodu. Tutaj w dodatku w porównaniu do tego Leona, którego też mam pod domem, automatyczne fotele. Zelektryfikowane jest wszystko. No i oczywiście jeszcze w dodatku obite skórą i tak dalej, i tak dalej, więc trochę przyjemnie, ale ogólny layout jest tutaj dokładnie taki sam. Czekam, aż pan na rowerze przejedzie. Dzień dobry, pan na mnie podejrzanie patrzy. Nie wiem, czy też tak macie, jak przyjeżdżacie jakimś fajnym samochodem w takie rejony, które są spokojne i nie słyną z tego, że jeżdżą tam fajne samochody, to wszyscy się na was tak podejrzliwie patrzą. Czasem się martwię, że wszyscy pewnie myślą, że przyjechałem im porobić zdjęcia bydła, a później w nocy je ukradnę. A wcale tak nie jest. Naprawdę. Uwierzcie mi, jeżeli kiedykolwiek mnie spotkacie gdzieś na wsi, jak to się mówi, to przyjechałem tam tylko po to, żeby się ponapawać pięknymi widokami i nagrać samochód i porobić zdjęcia samochodu, a nie waszym gospodarstwom. Anyway, moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli ten film wam się podobał, bo to zawsze pokazuje jakieś wsparcie, a poza tym zawsze możecie zasubskrybować ten kanał, żeby zobaczyć wszystkie filmy, które oczywiście nadchodzą. A ja w tym momencie, cóż, pozbieram się trochę, wracam do Warszawy, bo jestem poza i spróbuję jeszcze dzisiaj dopaść te okulary od Cupry, sygnowane Cuprą. Ambitny plan dzisiaj miałem i udało mi się wykonać. Także tak, do zobaczenia.
Such a short time being alive. All this hardship inconvenience makes it so hard to make sense. Are we missing out? Are we missing out? And I know it's just a matter of time.